Szanowni Państwo, witamy serdecznie. Kłaniamy się w P L jeden, kłaniamy się w programie Bez Cenzury. Programie, który współtworzony jest Warszawską Gazetą. Stąd w studiu dzisiaj pani Izabela Brodacka-Falzmann, właśnie Warszawska Gazeta. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Wie pani, dlaczego Trump jest zły? Przejdźmy do drugiego pytania, drugiej kwestii.
Ja wiem, bo nie ma pieska.
Tak, nie ma pieska. Pierwszy prezydent, który się wprowadził do Białego Domu bez pieska. I kotka, i nawet chomika nie.
I bez Jorka. Te
Nawet Jorka, nawet chomika, nawet ciuławy nie ma.
do Trumpa to by pasował bardziej Bernardyn niż...
No ale nie ma.
Nie ma nawet Bernardyna.
Nawet Bernardyna nie ma. Na szczęście nasi politycy mają. Nawet Donald Tusk się e, e, ma nie tylko psa, ale i kota.
I
A to Tusk, nie tylko Kaczyński, Tusk też pokazał na Instagramie.
kto? A, też ma kota.
Ma kota i to nawet kota prawdziwego, takiego chyba rasowego, a to może być różnie. E, a czy rasowy, tak?
Prawdziwy to znaczy rasowy, to w świetle tej ustawy.
Czy prawdziwego kota, nie prawdzi-, prawdziwego kota, bo tak się mówi, jak ktoś ma kota w głowie, to znaczy taki jest nieteges. No to nie mówimy, że pan Tusk ma kota w głowie, chociaż podobno niektórzy tak uważają, wie pani, tak straszne rzecz o premierze, ale ma kota, ma kota i, i, i ma psa i ma kota, Ala ma kota, Tusk też ma kota. No i na szczęście mają pieski i kotki, ale nawet, a w Europie nawet konie mają niektórzy, chyba tam pani von der Leyen miała konia. No ale teraz Europa zadba o te wszystkie kotki, pieski i o nas, no będziemy wcinali soje, sojowe kotlety smażyli na oleju palmowym i nasze psy i koty i chomiki też będą jeść sojowe kotlety. Załatwi nam to między innymi umowa z krajami Ameryki Łacińskiej zrzeszonymi w organizacji Mercosur, czyli Brazylia, Argentyna, Urugwaj i Paragwaj. I Unia Europejska już się przymierza do zawarcia umowy o wolnym handlu z tąże organizacją, z tymże zrzeszeniem państw. No i tu będą mogły być sprowadzane tańsze towary rolne z Ameryki Łacińskiej. No i teraz jest też zagadka, który kraj tak najbardziej za tą umową gardłuje. Dla ułatwienia dodam, że jest to kraj, który słynie z tego budynku, pani Izabelo, oto, i znaczącego wpływu na historię Europy i świata.
No, na historię. No jednak to jest zagadka poważna, nie dowcip, mianowicie to robi wrażenie tak zwanego zbiorowego czy rozszerzonego samobójstwa, bo są to Niemcy.
Ten kraj.
Chcą zlikwidować swoje rolnictwo, No jest interpretacja, że chcą handlować wysoką technologią, której nie mają już gdzie wepchnąć, z krajami Ameryki Łacińskiej. Ale przecież, tak jak cały ten Zielony Ład też jest zagadką, dlaczego Niemcy likwidują swoje rolnictwo, no są specjaliści, którzy przestrzegają, że to prowadzi do głodu powszechnego prędzej czy później. To się musi skończyć katastrofą. No co, będziemy bułeczki przywozić z Urugwaju?
No a dlaczego nie? Możemy...
Upieczone samolotem.
Tam pani Izabela, Mercosur, kraje Mercosur są największymi dostawcami mięsa wołowego i drobiowego do Unii Europejskiej. Czyli już wiemy, dlaczego w Unii Europejskiej jest zakaz tego chowu klatkowego i niszczone hodowle drobiu, na przykład w Polsce, bo Polska była ogromnym dostawcą yy, drobiu.
Zakaz, tak. Dostawcą drobiu na co?
E, będziemy jedli kurczaki i mięso wołowinę, która najpierw zostanie wyhodowana w tych krajach, oczywiście bez tych wszystkich norm europejskich, tak zapakowana na statki chłodniej przez tam ocean Atlantyk przywieziona do, Pol- do Europy, do Hamburga, z Hamburga rozwieziona tirami po Europie.
Norm europejskich, tak.
Na pewno to będzie bardzo zdrowa żywność.
Ale to miała być soja.
I będzie i soja.
A i soja też.
Soja też będzie, bo tam też są ekolodzy, którzy uważają, że krowy zjadają pampę i, i zjadają trawę i też produkują metan, to tamtejsze krowy tak samo, więc trzeba jeden. Będzie, będzie soja i będzie, a, a mięso wołowe, no ono na pewno będzie ekologiczne, bo to w ogóle śladu węglowego nie ma, jak tam je się będzie statkiem wiozło.
Nie, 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 jak z Urugwaju to nie.
To nie, nie, to tylko w Polsce jest wielki.
No ale poza tym soja też areał zajmuje i pod uprawy wycina się dżunglę, ale to nikomu nie przeszkadza.
A ekolo- ale ekologom to nie przeszkadza. Ekologom przeszkadzają krowy, co łażą po pastwiskach w Polsce.
Ale w Polsce, w Polsce.
W Polsce. No bo to, to, to...
No to są zupełnie inne krowy.
No inne, no to inna rasa.
Inne.
No u nas są takie czarno-białe łaciate, a tam są pewnie innym kolorze.
Pewnie inne, tak.
Inna rasa na pewno. Na pewno inna rasa, więc może tamte nie, a te tak, no.
No w każdym razie tak.
I może tamte, tamte na przykład nie są gwałcone tak jak te w Unii, bo to pani Spurek przeprowadziła badania swego czasu, nie? Że no, no tamte nie, tamte, tamte nie.
No właśnie.
Tamte nie, no i, i będą, będą, będą przywożone. Notabene, no ten e, Mercosur już się zrobiło troszeczkę głośno, no bo ostatnio się pokłócili. E, państwo się pokłócili w Sejmie. E, pokłócił się pan poseł Jarosław Rzepa z P S L, który przypomniał, że ta sprawa Mercosur zajęła się, zaczęła się w czasie, kiedy premierem Polski był ten pan, o ten pan, który teraz ma zastrzeżenia
No, późno.
No późno, bo pan Rzepa twierdzi, że, że to było dwa, kiedy ten pan był premierem i się to zaczęło.
Tak.
E, I ten pan teraz twierdzi, że no co z tego, że będziemy zieloni, jak będziemy martwi. E, no i mówi na przykład, na przykład mówi, że nie wiem, czy tutaj e, nam się to teraz odtworzy. E, o.
Zmniejszyć tempo wdrażania Europejskiego Zielonego Ładu, bo przy gigantycznych wysiłkach, jakie Unia Europejska czyni w tym zakresie, rocznie Hindusi czy Indusi i Chińczycy otwierają elektrownie węglowe, których moc jest większa i emisja C O dwa jest większa niż ta redukcja C O dwa, którą przy ogromnym wysiłku i przy carbon leakage, przy ucieczce przemysłu z Europy realizujemy my, Europejczycy, poprzez politykę Europejskiego Zielonego Ładu. Przy czym ja absolutnie jestem za tym, aby dbać o środowisko, tylko nie chcę, żeby działo się to kosztem utraty szans rozwojowych, bo poprzez takie, takie podejście możemy doprowadzić do e, ucieczki kolejnych milionów Polaków z Polski, a to byłby bardzo zły scenariusz.
Fajnie.
No ale,
Zmniejszyć tempo wdrażania Europejskiego Zielonego
ale ten pan podpisał wszystkie ustalenia, te fifty, coś tam i tak dalej, prawda?
Fit for fifty-five i K P O i te wszystkie, to przecież to, to, to jego...
Five, to by zostało podpisane. Był czas, żeby tego nie podpisywać.
No przecież pan Janusz Wojciechowski, komisarz europejski do spraw rolnictwa, twierdził, że tak naprawdę Zielony Ład to pomysł PiS, tylko sobie Unia go...
Rolnictwa. Tego nie wiem, no ale wiem, że zostało podpisane.
I ten drugi polityk wygląda i mówi tak oto. O. No i bądź mądry.
No mi się wydaje, że to są, że ci politycy uważają, że polityka to jest kuglowanie. To znaczy ustąpimy pół kroku, a zrobimy dwa kroki do przodu, a to odwrotnie jest. To robi się dwa kroki do tyłu. Dlatego, że ja przez cały czas w tej polityce widzę tę politykę ustępstw, niekoniecznie ze złej woli. Mi się wydaje, że no to jest zła strategia polityczna. Że wszyscy tak robią, to my podpiszmy, a potem nikt tego nie będzie stosował. Ja się z tym spotkałam wielokrotnie. Kiedy była forsowana ustawa o niebezpiecznych rasach psów, ja tam to konsultowałam, to pocieszano mnie, nikt tego nie będzie stosował. To po co uchwalać ustawę, której ma nikt nie stosować, A poza tym można ją stosować wybiórczo. No jeżeli się chce kogoś uderzyć, to ją się odgrzeje. I właśnie chyba taka ustawa szerzej nas w tym momencie czeka.
No tak, mówimy o obywatelskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o ochronie zwierząt oraz o zmianie innych ustaw. E, mówimy, ten projekt leży w Sejmie i mam wrażenie, że to jest taka piątka dla zwierząt, słynna, tylko gorzej, tak.
To jest coś gorszego niż piątka dla zwierząt, bo piątka dla zwierząt była taka, no uderzyła w rolnictwo, w hodowlę zwierząt futerkowych, natomiast ta ustawa od początku do końca jest idiotyzmem.
Tak.
To znaczy skład tego zespołu to wchodzili aktorzy, yy, podobno prawnicy, natomiast nie było tam zootechnika, biologa, genetyka, ani jednego. Czyli ta ustawa jest pełna idiotyzmów. To przede wszystkim projektuje przez zakaz hodowli rozmnażania psów nierasowych, czyli przymusową sterylizację bezwarunkową wszystkich kotów i psów nierasowych, żeby w ogóle wygasły populacje tych nierasowych zwierząt i żeby zostały w Polsce wyłącznie psy rasowe. No trzeba kompletnie nie rozumiem.
Taka eugenika zwierzęca.
Eugenika zwierzęca, no to jest...
W ochronie, czyli wybijemy zwierzęta w interesie zwierząt.
W... Tak, to jest,
I, i hodowców tych, którzy chcą na tym zarabiać.
no przede wszystkim, ale teraz powiedzmy tak, no to jest w odniesieniu do zwierząt realizacja hitlerowskiego planu likwidacji życia, niegodnego życia, bo przecież ten, to było realizowane, tylko dotyczyło ludzi, którzy byli upośledzeni, chorzy i nie spełniali wymogów rasy aryjskiej.
Też. Mhm.
Miało się ich sterylizować albo eutanazji poddawać. I zauważmy, że międzynarodowe lewactwo idzie w tym kierunku, tylko to jest trochę polukrowane dobrymi intencjami, no bo eutanazja dla osób starszych, które, których życie stało się niegodne, a to lekarz decyduje, czy tak, czy powiedzmy ta terapia, prawda, bez, terapia beznadziejna, to znaczy terapia, która nie daje szans na wyleczenie i pod tym pretekstem odkłada się dziecko, żeby sobie urodzone umarło, bo ono się nie nadaje do życia, bo jego życie będzie potworne, okropne, kosztowne, powiedzmy,
A nie tylko starszy. Albo zezwala się na samobójstwo dwudziestokilkulatki, która mówi, że ma depresję.
które mają tak, mają depresję. To są wszystko te, dokładnie te sprawy, ale w odniesieniu do psów i kotów, jeżeli się wytępia, to dość szybko populację y, mieszańców, to trzeba powiedzieć tak. Psy rasowe są bardzo często hodowane przez tak zwany y, chów wsobny, czyli krzyżuje się egzemplarze z tej samej rodziny, co powoduje powielanie się wad genetycznych. No powiedzmy prawie sto procent owczarków niemieckich ma dysplazję stanu biodrowego. sto procent Boston Terrierów nie jest w stanie suk urodzić inaczej niż prawie sto procent szczeniaka niż przez cesarskie cięcie. Czyli w ten sposób powstaną egzemplarze bardziej chorowite, kosztowne w utrzymaniu, mniej skuteczne, mniej inteligentne. Policyjna szkoła tresury zwierząt w Sułkowicach kupuje wyłącznie mieszańce. Tam nie kupuje się psów rasowych, bo się nie nadają. Bardzo typową rzeczą jest to, że psy rasowe w Polsce żyją około dziesięciu lat, natomiast kundle piętnaście i więcej. No i przede wszystkim zacznijmy od tego, że większości ludzi nie stać na kupienie psa, który kosztuje cztery, pięć, dwanaście tysięcy czy piętnaście tysięcy. Nie stać na utrzymanie go, bo jest kosztowna opieka weterynaryjna, a poza tym z jakiego tytułu? Jeżeli jakiś emeryt chce mieć przyjaciela albo stróża na podwórku, to nie musi mieć psa rasowego. No i następny bardzo ważny element, nisza ekologiczna. W Warszawie i w wielkich miastach, gdzie wytępiono koty podwórkowe, praktycznie wytępiono, jest inwazja szczurów. Szczury bezczelnie spacerują sobie po Poznańskiej, w okolicach metra. Sama widziałam te szczury, a nawet mam filmik nagrany, jak one sobie tam spacerują, niczym nie zmieszane. Więc wytępienie jakiejś populacji powoduje, że na jej miejsce wchodzi w tą niszę ekologiczną inna populacja, niekoniecznie korzystna dla człowieka. No a poza tym to jest zupełnie bezprawne. Dlaczego zmuszać człowieka do tego, żeby trzymał psa rasowego? A może na przykład należałoby ustawę, że nie wolno, że nie wolno nosić siatki, tylko trzeba mieć drogą torbę, która kosztuje dwanaście tysięcy.
No ale już reklamówki mieć nie można, trzeba nosić ze sobą, <laughs> więc już pomału, pomału może i do tego dojdziemy.
Reklamówki nie wolno. Tak.
Ja mam bardzo jeszcze ciekawą kwestię, bo na przykład w tej ustawie też znalazłam taki, taki, tak, taki postulat, że przewiduje ona na przykład zakaz trzymania zwierząt w warunkach, które nie pozwalają im na podejmowanie naturalnych zachowań. Czyli fajny postulat, nie?
No bo no to co, no jak na przykład mamy jakieś są nagrania w internecie jakiegoś, nie wiem, osiołka, co biega po łące i medytuje nagle, no to ktoś musi ocenić, czy to jest naturalne zachowanie gatunku osków, czy to jest zachowanie tego jednego.
Nie, no tu chodzi chyba o to, żeby mu nie przeszkadzać w medytacji.
O, o, tu jest, nie? Tak, taki ten.
Osiołek.
I might just wait here for a little bit.
Hmm.
No tak, no a interwencja człowieka
No medytuje, no i co?
Let time pass.
medytuje i ma prawo.
No medytuje, ale tak, ale czy, czy to on medytuje cały gatunek, czy medytuje tylko te, te trzy, tylko medytują?
I might just wait here.
Nie, no ale co z tego wynika, że gdyby ktoś zaprzągł takiego osiołka do dwukółki, to jest przestępstwo, bo mu przeszkadza medytować.
No tak. I a jak?
A jak konia się zaprzęga, koń lubi brykać na przykład.
Hmm? I co?
I mu się przeszkadza brykać.
A do konia już nie można, przepraszam, no te na morskie oko, tam te konie i te bryczki nie będą.
No tak, to też jest absurd, prawda? To jest typowe działanie pełne hipokryzji, dlatego że wprowadzając meleksy, przyjmuje się do wiadomości, bo nikt nie jest takim idiotą, żeby tego nie rozumieć, że wszystkie co do jednego konie pójdą do rzeźni.
Prowadzimy meleksy.
Przecież żaden góral nie będzie trzymał konia, który je i kosztuje, a nie przynosi zysku.
A jeszcze musi mu zapewnić naturalne warunki, więc jak rozumiem dziesięć hektarów pola, żeby sobie miał gdzie pobiegać.
Czy naturalne. Czyli dla ich, czyli dla ich własnego dobra odda się je do rzeźni.
No a na przykład jak ktoś ma haskiego psa i trzyma go w mieście stołecznym w Warszawie, a taki pies naturalne warunki musi mieć zimę, trzeba będzie mu zimę zorganizować, nie? I piętnaście kilometrów biegania codziennie, a nie piętnaście minut spaceru.
Zimę, tak. No jest w tym jakieś racjonalne jądro, dlatego że psy husky bardzo źle znoszą kaloryfery i mieszkania warszawskie. Zakazywać nie ma sensu, ale hodowcy doskonale to wiedzą, że pies powinien być trzymany w budzie, w ogródku, bo łysieje tam, gdzie grzeją kaloryfery.
Hmm?
Czyli coś tam w tym jest, tylko nie można tego prawnie gwarantować, bo to jest bez sensu, prawda?
No, wie pani, no nie wiem, żeby ktoś będzie oceniał na przykład, czy e, mamy takie są nagrania, że a to konie w piłkę grają, a to świnie grają w piłkę, że ktoś, jakaś komisja złożona z aktorów i celebrytów powstanie i będzie chodziła od gospodarstwa do gospodarstwa i sprawdzała, e, czy naturalne zachowania może podejmować, e, nie wiem, kura, co tam po podwórku łazi.
Ale już jest coś z tego, dlatego że jeżeli ktoś chce wziąć psa ze schroniska, to podpisuje umowę adopcyjną i bywa, że jest narażony na kontrolę, że przychodzą sprawdzić, Czy dom jest ogrodzony właściwie i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
No ale to wszystko było jeszcze, no to można nie brać psa ze schroniska, nie ma żadnej ustawy.
To będzie.
Natomiast, ale będzie, ma być, prawda? Miejmy nadzieję, że nie będzie.
Miejmy nadzieję, bo tutaj znaczy, ta ustawa jest bardzo mocno promowana, natomiast oczywiście ona przewiduje też takie rzeczy jak wprowadzenie centralnego rejestru zwierząt oznakowanych. Co prawda, tak dla tych, którzy nie wiedzą, każde zwierzę hodowlane w Polsce typu krowa, typu owca, one są wszystkie już oznakowane i to się robi e, krótko po narodzeniu, mają przekłuwane uszy, są znakowane, każdy ma swój numerek i zgłaszany jest do Unii, no bo Unia tego wymaga, no ale mają być znakowane wszystkie. No i teraz jak zanim się wysterylizuje wszystkie psy i koty nierasowe, to trzeba będzie zgłaszać każdy miot urodzony szczeniąt i kociąt i ja już widzę, jak wszyscy biegną, żeby te zgłoszenia dokonać.
No, przede wszystkim nie będzie tych szczeniąt, bo wszystkie psy będą, wszystkie nierasowe psy będą sterylizowane. Natomiast ludzie czipują swoje psy, ale z zupełnie innych przyczyn. Że psy mają to do siebie, że uciekają i to ułatwia odnalezienie psa. I to jest racjonalne i dobrowolne. Chcesz, czipujesz, nie chcesz, nie czipujesz. Natomiast no to już jest czysty Orwell, prawda? Mają za nas decydować, podejmować decyzje, mówić nam, co my mamy mówić i mówić nam, czego nie mamy mówić. Prawda?
Myślozbrodnia. Już nawet gorzej, bo mamy też postulat na przykład warunków, czyli pies, który ma w kłębie od sześćdziesięciu sześciu centymetrów, musi mieć nie mniej niż dwadzieścia metrów kwadratowych.
Myślozbrodnia, tak. Kojca, tak.
Kojca, kojca. A jak taki pies mieszka w mieszkaniu bloku?
A to nie będzie wolno. To przyjdzie trójka, nie klasowa, tylko jakoś te trójki się nazywały.
Nie daj Boże, bo te trójki to mi się tak kojarzą, chodziły po sobie
<laughs> Chodziły, chodziły kiedyś, tak? I ze szkół trójki chodziły sprawdzać, w jakich warunkach dzieci odrabiają lekcje. No to wraca. Jak widać, jest jakaś tęsknota do tego w narodzie, prawda?
w narodzie, czy w celebrytach, którzy nie mają pojęcia o, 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 o jakby warunkach, o hodowli.
Ale wśród celebrytów nie,
Będą organizacje ekologiczne, które będą y, mogły chodzić do każdego praktycznie i ocenić, y, czy rolnik właściwie hoduje zwierzę.
nie mają o niczym pojęcia.
No i sobie wyobrażam panią celebrytkę, która jest zaangażowana w wolnych chwilach w organizację i przychodzi do rolnika.
I mierzy długość łańcucha psiego.
On nie ma łańcucha, to już w ogóle nie będzie można, ale powiedzmy, że wchodzi do obory i ocenia, że te kafelki to może nie taki kolor mają.
Kolor mają brzydki.
No, na przykład, albo nie wiem, nie tak są położone, a ta krowa to ten wiatrak za wolno chodzi. Tam w oborach teraz e, tych nowoczesnych są, są wiatraki, które
Ale to,
Latem chłodzą, zimą tam jest trochę cieplej, latem, latem jest chłodzone, żeby było, żeby było chłodno, więc pewnie ocenią, czy, czy dobrze, czy niedobrze. No taki.
ale to jest teraźniejszość, nie przyszłość.
No to ma być jeszcze gorzej, no bo
Nasz gospodarz w Ochotnicy zrezygnował z hodowli krów, bo nakazano mu kafelki w oborze, a on mówi, ja nie mam w domu kafelków, dlaczego krowa ma mieć lepiej niż ja?
no,
No ma, no ma, powinna. On, ja widziałam kiedyś taki filmik, że odbierają starszej pani koty, no tłuste, wypasione kocury, bo tam miała bałagan i podwórko. No i mówi taka panienka, że to są nieludzkie warunki. Starsza pani mówi, jak to nieludzkie? Przecież ja tu żyję, a to zupełnie co innego.
no tak.
Ale dla kotów się nie nadaje.
No skoro mamy mieć psiecka z całym szacunkiem i kociecka i dzieci nie, no to trzeba zadbać, żeby psiecka miały dobrze i ocenią to panie celebrytki.
Tylko że dzięki tej ustawie będą miały gorzej. Właśnie na tym polega ta głupota. Znane są sprawy, że aktywiści odbierali konie komuś, bo oni mają mieć takie uprawnienia, że mogą zabrać, bo koń miał rzepy w ogonie.
No to chodzi.
Na co mu rzepy? Przecież jak chodzi swobodnie. Właśnie odwrotnie, dobrostan tego konia polegał na tym, że był w takiej hodowli luźnej, na pastwisku
I w las w krzaki.
i wlazł w krzaki, miał rzepy w ogonie, ale właśnie było mu dobrze. Pasł się, miał dostęp do wody i wejście swobodne do stajni.
O.
Nie, nie, nie.
Oj, pani Izo, bo jak wysłuchają nas tacy aktywiści, to suchej nitki na pani nie zostawią.
Obrażą się.
Ja nie wiem. No ale to może to jest taki w ogóle problem tego towarzystwa, no bo przecież e, taki geniusz jak Jaś Kapela, współpracownik Gazety Wyborczej, to on, o to ten pan inteligencja po prostu bije z oczu, napisał w tejże gazecie, że wilki żywią się głównie roślinnie e, i otrzymał nominację do Biologicznej Bzdury Roku za to.
No tak.
Nie zrezygnował w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dostał tęże nagrodę, ponieważ próbował udowodnić, że koty i psy są weganami, a koty, które nie jedzą mięsa, są zdrowsze. Może w ogóle zabronimy kotom polować na te szczury nieszczęsne, bo będą chorować, nie?
No trzeba zabronić, tak.
Takiemu kotu, jak powiemy, nie, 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 mięso jest złe.
Nie no, trzeba je nauczyć czytać przedtem, bo przecież to by gazetę wyborczą, to będą wszystko widziały.
Gazetę Wyborczą. No, tak.
Zdecydowanie, jak przeczytają Gazetę Wyborczą, to będą wiedziały, co mają jeść, Jaś Kapela im napisze i koty będą wiedziały, że jak będą, nie będą jadły mięsa, to będą zdrowsze.
Taki postulat. Wszystko im wytłumaczy. Będą zdrowsi.
A wilki też. I po prostu zamiast zagryzać owce gospodarzom, to będą im wykopywały kartofle z pola i zjadały, będą zdrowsze. Prawda?
Właśnie.
No. Znaczy to, to tak, no tutaj mamy, no oni się troszczą nie tylko o zwierzęta, troszczą się też o ludzi, umówmy się. Pan poseł Marcin Józefaciuk, słynny poseł, też słynny, on też inteligencji słynie i on z kolei zatroszczył się o zdrowie ludzi.
Słynny tak z inteligencji.
Też wywiad, duży format, czyli też te okolice Gazety Wyborczej, oto pan poseł Józefaciuk, tak też bije z oczu inteligencja. Otóż on dowodził, że jest taka metoda reiki, jeżeli dobrze wymawiam, i ona ma działanie lecznicze i uzdrawiające, a uzdrawianie tą metodą polega na przekazywaniu energii życiowej i pomaga na dolegliwości fizyczne, jak i psychiczne. Nie wiem, może pan powinien od siebie zacząć tę metodę, jeżeli
Ale on chce zwierzęta leczyć, ludzi, ludzi.
on ludzi chce tym, ludzi, ludzi, on twierdzi, że to ludziom pomaga, nie wiem, może lekarzu lecz się sam.
No pan Józefaciuk zasłynął taką wypowiedzią, że religia to jest tak jak pewien narząd, którym nie trzeba machać ludziom przed oczami.
A ja...
Można być z niego dumnym, nawet Czarzasty powiedział, że to było słabe.
No nawet Czarzasty, słabe to było, pan Czarzasty.
Nie wytrzymał tak
Pan Czarzasty, którego trudno posądzać o sympatię do, do religii i do wyznań i w ogóle do, do religii, to nawet jemu nie, nie podeszło, no ale no, pan Józefaciuk, pan Józefaciuk ma swoje metody, zresztą nie jest jedyny, bo na przykład pani Magdalena Środa też dowodziła swego czasu, że nie ma ani jednej cechy genetycznej, ani fizjologicznej, która jednoznacznie decydowałaby, kto jest mężczyzną, a kto kobietą.
do różnych wyznań. Nie podobało się. Błysnął.
Nie wiem, może powinna iść do przedszkola i tam z dziećmi porozmawiać, to oni jej powiedzą, jak, kto, czym się różni chłopczyk od dziewczynki, bo ona.
No na pewno powinna dostać, to jak się ta nagroda, biolog bzdura roku.
Biologi- biologiczna bzdura roku. No była nominowana, nie wiem, czy dostała, no ale była nominowana. E, ale ja myślę, że, że to, czy oni zapoczątkowali coś. E, ja tak tytułem podsumowania trochę się wahałam, pani Izabelo, ale co tam. E, oto pan doktor habilitowany Maciej Socha, e, Collegium Medicum Uniwersytetu w Bydgoszczy, nominowany na stanowisko konsultanta wojewódzkiego w dziedzinie położnictwa i ginekologii dla województwa kujawsko-pomorskiego. Pan jest ginekologiem, jest położnikiem, więc zakładamy, że zna się na swojej robocie. No i To tytułem podsumowania.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, jeżeli aktualnie lekarze, słysząc, że dalsza kontynuacja ciąży stanowi zagrożenie dla zdrowia i życia kobiety, bądź też, tak jak ostatnio usłyszałem, dla transpłciowego dwudziestotrzyletniego mężczyzny, który został zgwałcony między innymi tłuczkiem do mięsa. Okazało się, że jest zakażony H I V i dodatkowo jest w ciąży. Psychiatra wystawił zaświadczenie, że ten transmężczyzna powinien mieć dokonaną, wykonaną aborcję, ponieważ dalsza ciąża zagraża jego zdrowiu i życiu. I ja słyszę, że na Śląsku w trzech ośrodkach odmówiono mu dokonania aborcji. To no, proszę wybaczyć, ale no, no, nóż, skalpel w kieszeni się otwiera.
Ale ja nie rozumiem, ten tłuczek do mięsa był nosicielem H I V?
Też się tak. E, nie wiem, no może. Nie wiem. Znaczy, tu też się nóż w kieszeni otwiera, jak się tego słucha.
No,
Tak sobie myślę, no to, to nie wiem, czy...
nie, no to jest puenta bardzo dobra, no.
No, no tak, no.
Kupa idiotów.
Zostawmy Państwa z tym. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.